Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba jest równa. Zapiszmy sobie na samym początku w ogóle, ile to wynosi pierwiastek z pięciu, to jest około dwa przecinek dwadzieścia cztery. Będzie to nam potrzebne do usunięcia wartości bezwzględnej. Określamy sobie, czy wartość bezwzględna jest na minusie, czy na plusie. Pierwiastek z pięciu, czyli dwa przecinek dwadzieścia cztery odjąć trzy, no to będzie na minusie. Pierwiastek z pięciu minus jeden, czyli dwa dwadzieścia cztery minus jeden, no to będzie oczywiście na plusie. Tam, gdzie jest minus, po opuszczeniu wprowadzam sobie nawias i przed nawiasem zapisuję minus, żeby zmienić znaki w nawiasie na przeciwne, a tam, gdzie jest plus, przepisuję bez zmian, tylko bez wartości bezwzględnej. Pamiętamy, że wartość bezwzględna zmienia rzeczy z minusa na coś przeciwnego. Opuszczam sobie nawiasy. Zmieniam znaki oczywiście na przeciwne. No i trzeba tutaj zauważyć, że pierwiastki nam się skracają. No i odpowiedź to dwa. Odpowiedź C.